Siemanko wszystkim! Witajcie na kanale! Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się tematem trudnym, ale ważnym. Porozmawiamy o najbiedniejszych krajach świata. Przygotowałem dla was listę dziesięciu państw, które borykają się z największym ubóstwem. Pamiętajcie, że za tymi statystykami kryją się historie prawdziwych ludzi, którzy walczą o przetrwanie każdego dnia. No to bez owijania w bawełnę, zaczynamy. No to jazda, zaczynamy od Burundi. Ten niewielki kraj w Afryce Wschodniej to niestety smutny rekordzista. P K B na mieszkańca jest tak niskie, że głowa mała. Wyobraźcie sobie, że musicie przeżyć cały rok za, powiedzmy, tysiąc złotych. To jest rzeczywistość dla wielu ludzi w Burundi. W Burundi bieda jest wszechobecna. Ludzie zmagają się z codziennymi trudnościami, które dla wielu z nas są nie do pomyślenia. Brak dostępu do podstawowych usług, takich jak edukacja, opieka zdrowotna i czysta woda, jest normą. P K B na mieszkańca jest tak niskie, że głowa mała. Wyobraźcie sobie, że musicie przeżyć cały rok za, powiedzmy, tysiąc złotych. To jest rzeczywistość dla wielu ludzi w Burundi. Wyobraźcie sobie, że musicie przeżyć cały rok za, powiedzmy, tysiąc złotych. To jest rzeczywistość dla wielu ludzi w Burundi. Brak dostępu do edukacji, opieki zdrowotnej, czystej wody to ich chleb powszedni. To jest rzeczywistość dla wielu ludzi w Burundi. Brak dostępu do edukacji, opieki zdrowotnej, czystej wody to ich chleb powszedni. Dzieci chodzą do szkół, które są w opłakanym stanie, a rodziny często nie mają wystarczająco jedzenia. Brak dostępu do edukacji, opieki zdrowotnej, czystej wody to ich chleb powszedni. Dzieci chodzą do szkół, które są w opłakanym stanie, a rodziny często nie mają wystarczająco jedzenia. Aż serce pęka, kiedy pomyśli się o cierpieniu tych ludzi. Aż serce pęka, kiedy pomyśli się o cierpieniu tych ludzi. Mimo to, mieszkańcy Burundi wykazują niesamowitą siłę i determinację, starając się przetrwać w tych trudnych warunkach. Ich historia jest przypomnieniem o potrzebie globalnej solidarności i wsparcia. Kolejnym krajem na naszej liście jest Malawi. Piękne krajobrazy, ale za nimi kryje się ogromna bieda. Malawi zmaga się z wieloma problemami, od suszy i głodu, po brak dostępu do edukacji i opieki zdrowotnej. Wiele dzieci musi rzucić szkołę, żeby pomóc rodzicom zarobić na chleb. To błędne koło ubóstwa, z którego ciężko się wyrwać.
Lecimy dalej, tym razem do Nigru. Ten kraj w Afryce Zachodniej jest jednym z najbiedniejszych na świecie. Niger ma jeden z najwyższych wskaźników ubóstwa na świecie. Ponad czterdzieści procent ludności żyje za mniej niż dziewięć złotych dziennie. To oznacza, że codzienność dla wielu rodzin to walka o przetrwanie. Brak dostępu do podstawowych rzeczy, takich jak jedzenie, woda czy lekarstwa, to codzienność dla milionów ludzi. To jest po prostu niewyobrażalne. Dzieci w Nigrze często muszą pracować, aby pomóc swoim rodzinom przetrwać. Brak dostępu do czystej wody i odpowiedniej opieki zdrowotnej sprawia, że wiele dzieci cierpi na choroby, które w innych częściach świata są łatwe do wyleczenia. Dzieciństwo w Nigrze to często szara rzeczywistość, daleka od beztroski, jaką znamy z Polski. Dzieci muszą dorastać szybko, często rezygnując z edukacji, aby pracować i wspierać swoje rodziny. To smutne, ale prawdziwe oblicze życia w jednym z najbiedniejszych krajów świata. Rozdział cztery. Mozambik. W sidłach ubóstwa. Mozambik, piękny kraj z bogatą historią, ale niestety również z ogromnym problemem ubóstwa. Brak infrastruktury, wysokie bezrobocie, korupcja to tylko niektóre z wyzwań, z którymi boryka się ten kraj. Wiele osób nie ma dostępu do czystej wody, prądu czy opieki zdrowotnej. To pokazuje, ile jeszcze pracy przed nami, żeby pomóc ludziom w Mozambiku. Rozdział pięć. Sierra Leone w cieniu wojny i chorób. Sierra Leone to kraj, który przeszedł prawdziwe piekło. Przez lata zmagał się z brutalną wojną domową, która zniszczyła jego infrastrukturę i zrujnowała życie wielu mieszkańców. Wojna domowa i epidemia eboli spustoszyły ten kraj. Konflikt zbrojny trwał ponad dekadę, a epidemia eboli zabiła tysiące ludzi, pozostawiając za sobą ślad bólu i cierpienia. Mimo że od tamtych wydarzeń minęło już trochę czasu, Sierra Leone wciąż liże rany. Ludzie starają się odbudować swoje życie, ale trauma przeszłości jest wciąż obecna. System opieki zdrowotnej jest w opłakanym stanie, brakuje podstawowych leków i sprzętu medycznego. Szpitale są przepełnione, a personel medyczny pracuje w trudnych warunkach. Edukacja to luksus, na który stać niewielu. Wiele dzieci nie ma dostępu do szkół, a te, które istnieją, są często w złym stanie i brakuje w nich nauczycieli. To pokazuje, jak długotrwałe mogą być skutki konfliktów zbrojnych i epidemii. Mimo trudności, mieszkańcy Sierra Leone wykazują niezwykłą siłę i determinację w dążeniu do lepszej przyszłości.
Rozdział szósty. Madagaskar, raj utracony? Madagaskar kojarzy nam się z pięknymi plażami, egzotycznymi zwierzętami i bujną roślinnością. Niestety, za tą fasadą kryje się smutna rzeczywistość. Madagaskar to jeden z najbiedniejszych krajów świata. Mieszkańcy Madagaskaru często nie mają dostępu do podstawowych usług, takich jak edukacja czy opieka zdrowotna. Ubóstwo nie oszczędza nawet najpiękniejszych miejsc na ziemi. Demokratyczna Republika Konga to kraj, który ma wszystko, żeby być bogaty. Zasoby naturalne, takie jak diamenty, złoto czy koltan, powinny zapewnić dobrobyt mieszkańcom. Niestety, korupcja, konflikty zbrojne i brak stabilności politycznej niszczą ten kraj. Zamiast bogactwa, Demokratyczna Republika Konga tonie w ubóstwie. To pokazuje, że same bogactwa naturalne to za mało, żeby zapewnić dobrobyt. Rozdział ósmy. Afganistan. W sidłach wojny. Afganistan to kraj, który od lat nękany jest wojną. Konflikty zbrojne zniszczyły gospodarkę, infrastrukturę i życie milionów ludzi. Wiele osób straciło domy, bliskich i dorobek całego życia. Afganistan to smutny przykład tego, jak wojna może zniszczyć kraj i skazać jego mieszkańców na ubóstwo. Rozdział dziewiąty. Haiti. Na krawędzi katastrofy. Haiti to najbiedniejszy kraj na półkuli zachodniej. Klęski żywiołowe, takie jak trzęsienia ziemi i huragany, dodatkowo pogłębiają problemy tego kraju. Haiti to kraj, który potrzebuje naszej pomocy. Brak dostępu do czystej wody, jedzenia i opieki zdrowotnej to codzienność dla milionów ludzi. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby im pomóc. Rozdział dziesiąty. Gambia. Mały kraj, wielkie problemy. Na koniec naszej listy trafiamy do Gambii. Ten mały kraj w Afryce Zachodniej zmaga się z wieloma problemami, takimi jak wysokie bezrobocie, brak dostępu do edukacji i opieki zdrowotnej. Wiele osób w Gambii żyje poniżej granicy ubóstwa. To pokazuje, że ubóstwo to problem globalny, który dotyka zarówno małe, jak i duże kraje.
Zakończenie. Pamiętajmy o najbiedniejszych. To już koniec naszej listy. Mam nadzieję, że ten film dał wam do myślenia. Pamiętajcie, że ubóstwo to nie tylko suche statystyki, ale prawdziwe problemy, z którymi borykają się miliony ludzi na całym świecie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.